Cześć wszystkim. Chciałem Wam pokazać, jakie udało mi się ostatnio ogarnąć nagłośnienie w moim Eclipsie, którego no mam już w sumie 14 lat. No może zobaczmy, jak to wygląda. No tak. Coś takiego przez szybę. Podniesiemy bagażnik. No i co? Co my tu mamy? No mamy dwa JBL, 300 W muzycznej, 1000 LMS-u. Jest fajny wzmacniacz, czterokanałowy, no i kondensator. Dość fajnie jest to wkomponowane, jak widać. Fajnie się prezentuje. To może zobaczymy, jak to gra. Zapachy XXI wieku. No to co? Ognia.
Heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms you can't see. Then I'm a motherfucking P.I.M.P.
W środku jest bardzo przyjemny dźwięk. Zamontowałem taki magiczny przełącznik, w którym odłączam wzmacniacz. Jeśli chcę posłuchać czegoś spokojnego, czegoś cichego, albo jadę z kimś, kto nie lubi muzyki.
Fajnie to się dość prezentuje. Auto jak auto, kultowe, fajne, z przebiegiem oryginalnym. 14 lat u mnie wiernie służy, w ładnym stanie. Jak będziecie mieli więcej pytań, czy chcieli zobaczyć jakieś rzeczy, które przy nim robiłem, modyfikowałem, w sumie to niedużo modyfikowałem, ale może jakie tam miałem przygody z nim, to chętnie opowiem, bo już trochę z nim czasu spędziłem. Fajnie wygląda, fajnie się prezentuje. Może później opowiem coś o kółkach, jakie zrobiłem, założyłem tutaj. No i o pewnych rzeczach, które tam jeszcze fajnie mi wyszły. Dzięki wielkie. No i miłego dnia w tej pandemii, którą mamy.